Nie wiem, czy dla kogoś z was to, co powiem, ma jakiekolwiek znaczenie, ale dla mnie ma i bardzo bym chciał na ten pewien temat się wypowiedzieć. To będzie bardzo skomplikowane, więc słuchajcie uważnie. Jak macie rosół i pomidorówkę, to do tych dwóch zup możecie dodać różne rodzaje makaronu. I ja na potrzeby tego materiału podzielę go na dwa rodzaje, czyli nitki oraz wszystkie inne makarony o innym kształcie niż nitki, czyli na przykład świderki, rurki czy muszelki. W czasie mojego dosyć krótkiego życia doszedłem do konkretnego wniosku. Nitki pasują tylko do rosołu, a świderki i tym podobne wyłącznie do pomidorówki. Jeżeli, dajmy na to, takie muszelki włożyć do rosołu, to aż tak źle smakować to nie będzie, ale i tak miałbym wrażenie, jakby coś tam nie pasowało. A jeżeli da się nitki do pomidorówki, to to już według mnie ani nie pasuje, ani nie smakuje zbyt dobrze. Więc według mnie nitki w rosole i świderki w pomidorówce pasują do siebie idealnie i jest to balans, którego nie powinno się łamać. O, zapomniałem. Jest jeszcze ryż i ryż akurat jest naprawdę super, bo w zasadzie pasuje i do rosołu, i do pomidorówki i w obu przypadkach smakuje świetnie. No to na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy zastanawialiście się kiedyś nad podobną kwestią i czy zgadzacie się z moimi skromnymi przemyśleniami. Do zobaczenia!